Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj zacząć nową serię filmów, tym razem na temat Fluttera. Jest to framework do, do pisania aplikacji na różne systemy operacyjne w telefonie. Przez kilka lat pisałem, napisałem kilka różnych aplikacji pod Androida. Tym razem przyszła pora, by zrobić rzecz bardziej uniwersalną, przy pomocy Fluttera pisać aplikacje na iOSa i jednocześnie Android, Androida. Głównie wykorzystywałem do tej pory Android Studio do pisania aplikacji na Android. Dziś chcemy zająć się Flutterem. Zaczniemy dzisiaj od pokazania instalacji. Wchodzimy na stronę Flutter Dev i z niego wybieram instalację dla Windows. Ze strony Fluttera należy pobrać plik z Flutter S D K, rozpakować go. Ja go już pobrałem, wypakowałem sobie do katalogu pobrane Flutter. Druga rzecz do zrobienia to uaktualnienie ścieżki w systemie Windows. Robimy to w sposób następujący. W wyszukiwarce szukamy panel sterowania. Tu było system i zabezpieczenia, a potem było system. Zaawansowane ustawienia systemu. Wybieramy zmienne środowiskowe. Tu należy poszukać zmiennej path, która jest albo dla danego użytkownika, albo w systemie. Edytujemy tą ścieżkę i tu należy dodać y, ścieżkę do katalogów, do którego rozpakowałem Fluttera. W moim przypadku jest to akurat w zmiennej systemowej. Edytuję i tu jest ten Flutter. Oczywiście robimy to poprzez nowy, dodajemy i należy wpisać pełną ścieżkę do miejsca, w którym został Flutter wypakowany.
Gdy to już mamy zrobione, należy wejść w katalog Flutter, a mam go otwarty, uruchomić Flutter konsolę i zgodnie z opisem należy zrobić Flutter Doctor. Tak jest. Flutter Doctor. On w tym momencie sprawdza, czy wszystko, co jest potrzebne, jest zainstalowane. U mnie pokazał, że jest jakiś upgrade, który później zrobię. Na razie szuka, czy wszystko jest e, zrobione. W Android Studio jest e, plugin niezainstalowany i Dart plugin. E, I tyle z tego. E, w takim razie musimy sobie przejść do Android Studio. Instalujemy sobie ze strony Android Studio nasz program. Po instalacji włączamy Android Studio. On włącza mi akurat ostatni projekt, który był otwarty, ale nie ma to znaczenia. Musimy znaleźć teraz tylko i w jaki sposób dodać. Yy, tak jest. Przypomnę jeszcze raz. W Tools, S D K Manager. Przechodzimy do Plugins. I tutaj musimy znaleźć dwa pluginy. Po pierwsze o nazwie Dart i go zainstalować. Po drugie o nazwie Flutter i go również zainstalować, a ja mogę go w tym momencie uaktualnić. W tym momencie instalacja przebiegła pomyślnie. Tu mamy jeden z programów, który już napisałem, zacząłem pisać do w Flutterze. Flutter używa języka, który się nazywa Restart, języka, który się nazywa Dart. W tym języku, w składni tego języka piszemy wszelkie programy we, we Flutterze.
Sprawdźmy jeszcze. Po instalacji tego pluginu będzie, będziemy mogli zrobić nowy projekt Flutter. I tu możemy wybrać Flutter Application i pisać aplikację, aplikację, która będzie jednocześnie na, dostępna na Android i na iOS. Ustawienia możemy sprawdzić jeszcze w samym Android Studio. Tools, Flutter i tu mamy tego Flutter Doktora. Uruchamiamy go. I tym razem już nie ma żadnych błędów. Wszystko jest zrobione poprawnie. Flutter plugin jest dodany, Dart plugin jest też dodany. W ten sposób przygotowaliśmy środowisko do pisania programów. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów na temat Fluttera.